Szanowni Państwo, dziś swoją premierę ma płyta wyjątkowa. Wydawnictwo G A D Records i nasz nowy kabaretowy label Duży Sęk mają wielką przyjemność przedstawić błyskotliwe słuchowisko Jacka Janczarskiego Saga Rodu Wymęga Zarawiejskich. Rzecz miała swoją premierę w latach siedemdziesiątych w trzecim programie Polskiego Radia. Dziś już jest trochę zapomniana, przypominamy ją z wielką przyjemnością. To właśnie tam po raz pierwszy pojawił się legendarny pan Sułek i, i pani Eliza. Błyskotliwy humor Jacka Janczarskiego, świetna obsada aktorska, Krzysztof Kowalewski, Marta Lipińska, Wanda Łuczycka, Bronisław Pawlik. Fantastyczny humor, wart przypomnienia, można śmiać się do łez, a przy okazji pomóc, ponieważ dochód, część dochodu z, ze sprzedaży tej płyty wpłynie na konto Fundacji Ewy Błaszczyk Akogo. Także zapraszamy serdecznie.